Idę świętować.
A co z cycem? Kto z cycem przez cały dzień wyszedł?
No właśnie, ja byłem dziś już z Cycem nieraz. Siedzieliśmy, odpoczywaliśmy przed walką i co? Cycu teraz w domu na pewno śpi.
Co było kluczowe, że wygrałeś? Tak, mówiłeś, że taktyka, tak? Że wytrzymałeś.
Znaczy, tak, chyba mi się wydaje, w czwartej rundzie, już nie pamiętam, trafiłem go. Czułem i wiedziałem, że jak podpalę się, to może się to źle skończyć, więc od razu taka świeczka się zapaliła, dobra, spokojnie, wyboksujesz go. Od razu sobie założyłem z trenerem, z jednym jak i z drugim, bo i z trenerem Markiem trenowałem chwilę, jak trener był w Rosji, że <clears throat> boksujemy, że nie ma tutaj szans wygrać z Tomkiem na przed czasem, jak się trafi, no to akurat, więc dużo lewej dzisiaj, nie wchodziła mi ta lewa, więc starałem się skupić na prawy, na prawym prosty, to może nie była jakaś walka emocjonująca, ale to była taktycznie wygrana dla mnie. Wszyscy się spodziewali, że wygra Tomek, bo jest starszy, bo gdzieś tam e, to doświadczenie, a wydaje mi się, że zrobiłem wszystko, żeby pokazać, że stać mnie na, na mądry boks.
Symboliczna chyba taka zmiana warty, tak jak było Gołota przed Adamkiem, to teraz jesteś ty numerem jeden polskiej wagi ciężkiej, przynajmniej.
Znaczy, na pewno pokazałem, że <clears throat> tak mi się wydaje, może nie, nie było jakiegoś widowiskowego boksu, ale pokazałem, że, że jednak można, że nie boję się wyzwań i po przegranej walce ja nie chcę boksować z leszczami czy coś, tylko chciałem, sam tak naprawdę postawiłem warunek e, pff, albo pre, e, presję na promotorach. Wszyscy gdzieś tam było część, co mnie skreślało, część co nie i pokazałem, że można, tak? Tomek też przed walką powiedział, że jeżeli przegra, nie ma takiej opcji, to będzie, to nie będzie szukał wymówek, także wydaje mi się, że to wygrałem normalnie, nie?
To była chyba trzynasta walka w wadze ciężkiej, znaczy myślałeś o tym, że, że, że sobie nie w wadze ciężkiej?
Nie, to nie była trzynasta akurat, to była czternasta, tak mi się wydaje.
Wadze ciężkiej?
A powiedz, Adamek cię zlekceważył?
trzynasta była z Jenningsem.
Zlekceważył cię Tomek, jak myślisz?
Myślę, myślę, że Tomek nie lekceważy. Te, Tomek, słuchajcie, pewnego wieku już nie przeskoczycie szybkości u niego i tak mi się wydaje, że Tomek się nie spodziewał, że y, tam ja tak zaboksuję. Wydaje mi się, że spodziewał się, że pójdę lewy sierpowy, to tam próbowałem kilka razy wyszczelić i będę się bił, a Tomek mnie skontruje. Raz mnie tam trafił i poszedł za ciosem, więc odchodziłem, odchodziłem i wydaje mi się, że ja mówię, zawodnik boksuje tak, jak przeciwnik pozwala. Jeżeli byśmy się bili, byłoby to na pewno widowiskowe, wszyscy by bili brawa, ale ktoś by skończył na macie, czy Tomek, czy ja, bo nie oszukujmy się, Tomek też opuszczał, Tomek przyjmował, czekałem cały czas, żeby go wciągnąć na, po prawym sierpowym, odchodził i tym lewym, ale zawsze gdzieś się tam spóźniałem i mówię, nie będę się tam napalał na ten lewy, bo widziałem, że szykuje swoją prawą i raz mnie trafił, tak, że poczułem. No i mówię, nie, to chyba nie ma sensu, bo mówię, jest na to gotowy, więc boksujemy swoim, czyli prawym, prostym i, i w większości odchodził.
Artur, e, jakich, jakich wskazówek udzielił ci trener po, po piątej rundzie, jak trochę przyjąłeś ciosów od Tomka?
Nie powiedział do mnie, e, robimy dalej swoje, więc być bądź nachalny i cały czas boksujemy tym prawym i siedź na lewej nodze. Gdzieś właśnie jak oglądałem walkę z Dawsonem, jak siedział na lewej nodze Dawson, to Adamek się bał, nie, nie że bał, tylko dziwnie się czuł w tej sytuacji, nie wchodził prawym tak jak normalnie, a jak ma zawodników, którzy stoją za podwójną gardą i nawet nie trafia, to, to bije po prostu, bije, automatycznie bije, bije, bije i to są punkty. A jak siedzi ktoś i czeka na ten lewy, mimo tego, że nawet nie byłem gotowy, to gdzieś tak, tak wiesz, wypadał, tak prawda, on bił prawy, ja schodziłem prawym sierpowym i gdzieś, gdzieś to mi się wydało było kluczowe. Prawa ręka, u niego lewa, u mnie prawa. Także wydaje mi się, że, no, że to było kluczowe.
Rewanż z Jenningsem chodzi po głowie?
No bardzo, ale nie teraz. Jeszcze, jeszcze wydaje mi się, że chciałbym stoczyć dwie walki teraz z, z gorszymi przeciwnikami niż Tomek i potem może wrócić do Stanów i zobaczyć, co tam wyjdzie, coś to się uda.
Artur, mówiło się, że two... Artur, mówiło się, że twoim atutem jest siła, a dzisiaj ograłeś po prostu technicznie Tomka Adamka.
Tak jak powiedziałem, wszyscy nastawiali się, <laughs> że będę ważył sto osiem, że coś tam, coś tam, bo tak chciałem, żeby było. Wiedziałeś dobrze, Michał, ile ważę, ale nie mówiliście tego. I co? Mówiłem cały czas sto osiem, sto osiem, bo tyle ważyłem, ale wiedziałem, że przy naj-, tych najcięższych treningach nie ma szans. Zawsze ważę sto osiem, sto dziesięć w treningach, e, e, dwa, trzy miesiące przed walką. Teraz, e, postanowiłem zrobić kilka zdjęć sobie z różnych <laughs> miejsc i wstawiać na Facebooku, pomimo tego, że ważyłem sto sześć, sto pięć i wiedziałem, że to będzie zaskoczenie dla Tomka. Na, e, dla Tomka najlepszymi zawodnikami to są właśnie silni, którzy idą do przodu i którzy się biją. To jest prezent dla Tomka, bo można zobaczyć z aureolą, tylko nie porównujmy aureola, Tomka z aureolą i Tomka dziś. Ale silny chłop, który przyjmie, idzie do przodu i to jest prezent. Tomek pyk, pyk, pyk i go, i go nie ma. A gdzieś, gdzie trzeba, y, gdzie wyprzedza go zawodnik i właśnie siedzi na tej lewej nodze jak Dawson, ja powiem szczerze, tą walkę znam na pamięć. W każdej rundzie wiem, co się stało, bo, bo a tak analizowałem, oglądałem i mówię, gdzieś tam w czwartej czy w piątej rundzie go trafiłem i już mówię, a idę i tak jednak coś mi tak było, nie idź kurde, bo Dawson też poszedł, trafił prawy na prawy, prawy na jego prawy i się stało, nie? Ale wygrał, ale niedużo brakowało, żeby go Tomek wykończył.
A był już czas, żeby zobaczyć na komórkę, ile es em esów czy telefonów nieodebranych z gratulacjami jeszcze?
Nie, nie, ale na przykład na Facebooku jeszcze przed walką wychodząc, y, przez dwie minuty, jak stawiałem posta, że wychodzę, jadę z Andrzejem czy coś, to było już na przykład siedem tysięcy lajków czy coś. Wiem, że to śmieszne, ale jednak z tymi kibicami jestem na tym Facebooku, także zapraszam wszystkich, to jest jedyny oficjalny profil i zawsze odpisuję, staram się przynajmniej teraz, ciężko mi odpisać na sześć tysięcy wiadomości, tak?
Artur, byłeś zaskoczony tym, jak łatwo to zwycięstwo przyszło, bo wygrałeś wyraźnie na punkty.
Zaskoczony nie byłem, ale, ale spodziewałem się, że Tomek w ostatniej rundzie ruszy i że postawi wszystko na jedną kartę, więc czekałem cały czas na lewej nodze, mówię, wyszczelę tą kontrę, ale widziałem, że on widzi to i mówię, to jeszcze zaatakuję na dół, na dół, bo żeby uzyskać tą przewagę, bo mówię, nie widziałem tak naprawdę, jak tam jest punktowo, nie wiedziałem, Tomek jednak chciał sędziów z I B F-u, ja się na tym tak nie znam, no ale wydawało mi się, znaczy wydawało mi się, tak się domyślałem, że może być wszystko po jego stronie, tak? Były problemy też z rękawicami, jak wybieraliśmy rękawice, bo się Roger nie chciał zgodzić, też takiej trochę nerwowa sytuacja, bo takie same miał Tomek, powiedziałem, chcesz to boksuj w tych samych, że są jakieś świecące, że coś tam, coś tam, takie wiecie, szukanie, za przeproszeniem, wiecie co.
Potwierdziło się, że Adamek nie potrafi boksować z łokutami w tej walce? Czy chodziło o szybkość bardziej?
Wydaje mi się, że kluczową ręką była prawa ręka, kiedy on polował na prawą, ja czekałem na lewej nodze i skontrowałem go prawym, to nie było mocne, ale wyprowadzało go z równowagi. Czy umie, czy nie umie, na pewno, na pewno jakby trafił na Majkuta, wiesz, na pewno analizowałem, bo miał Letra i kogoś tam na sparingach, to wiecie, to są kołki, które są ciężkie, ale silne, które to Adamek to uwielbia takich, no. A jak już ktoś chodzi na nogach, gdzieś tam te nogi, to też nie było to, co chciałem zrobić. Też chciałem inaczej zaboksować, ale mówię, skoro pozwala mi ten boks, który robiłem i spokojnie wygrywałem, no to mówię, nie będę nic zmieniał, prawda? Tam czekałem, czekałem, mówię, nogi, jak zmieniałem, to Tomka, wiesz, wyprowadzało. Jak podchodził Tomek i stałem, to on tam bił, no i trafiał.
A powiedz, y, bo wychodzi na to, że zakończyłeś karierę no, największej polskiej boksującej jeszcze legendy. Jak się z tym czujesz, powiedz, Artur?
To się okaże, wiesz, Tomek dalej, dalej jest świetnym zawodnikiem, nie wierzę, żeby zrezygnował z tego. Wiesz, teraz może mu smutno, przykro, przyjdzie pan prezes Solorz i powie, słuchaj, że Tomek zaboksuj z, z Saletą na przykład, z Przemkiem, bo coś tam, coś tam, tak? A Tomek, nie, coś tam ma, wiesz, tyle i tyle, no to <laughs> wiadomo, że się zgodzi, to takie gadanie, wiesz, to można mówić lub nie, każdy z nas boksuje dla kasy, boksuje dla jakiejś chwały, ale to, co zostawiamy w ringu, to tylko nasze, tak? Wy sami możecie wziąć przykład Abdula Salamowa, który teraz jest kaleką, inwalidą i, i boksował za trzydzieści tysięcy dolarów. Wiecie, to jest przykre, ale taka, taka jest rzeczywistość. No dlatego nie, nie zdziwię się, jak Tomek dostanie, może rok sobie odpocznie, dostanie znowu szansę, bo nie oszukujmy się, Tomek jest zawodnikiem bardzo pożądanym przez promotorów, dla młodych prospektów, dla nawet i zawodników. Wiecie, już była szansa, ja, ja też wiedziałem, że na Tomku tak jakby też jest taka też presja, już nie do końca był taki e, pewny siebie. Już mm, miał walczyć chyba, o ile się nie mylę, doszły mi słuchy, że jeżeli wygra, boksuje z Powietkinem na Wybrzeżu albo z Jenningsem, więc wiecie co, to, to o czym świadczy, tak?
Mhm.
Każdy go chce, a teraz mi się wydaje, Moje nazwisko, może nie wiem, nie osiągnąłem jeszcze tyle co on, ale zawsze z mojej strony dawałem widowiskowe walki i dawałem, pokazywałem, że ja nie chcę być prowadzony jak y, przeciętny Kowalski, tylko gdzieś na szeroką wodę albo nóż, albo widelec.
Ale nie chcesz teraz z Powietkinem albo Jenningsem boksować.
Nie no, broń Boże, to nie chodzi o to, że się boję, tylko e, jakby wam to powiedzieć, no Powietkin jeszcze nie ta liga, a, a, a ja jeszcze muszę troszeczkę poprawić, to nie jest to, to mówię, na Tomka tle wypadłem dobrze, ale też nie rewelacyjnie, to wy, wyszło po prostu, nie zrobiłem nic więcej, bo nie musiałem, jakbym musiał, to pewnie bym robił, ale e, wiedziałem, że wygrywam, pół, runda, może nie wszystkie rundy, chyba dwie może przegrałem, ale runda po rundzie, osiem rund wygrałem, tak, tak myślę, o, tak, dwie rundy może przegrałem, tam przyjąłem kilka chyba w trzeciej, w drugiej.
Mhm.
No i mówię, wygrywam, więc nie ma co robić, wiesz, ryzyko było, a, a gdzieś tak głowa chłodna cały czas mi powtarzała, jak pójdziesz i gdzieś tam spróbujesz najść na wybitkę, no to może się to źle skończyć.
Ale powiedz, było między wami dużo złej krwi takiej przed walką. Po walce podeszliście do siebie. O czym mówiliście?
Nie, ja podziękowałem mu, też dziękuję i tyle. To nie o to chodzi, że złej krwi. Ja powiedziałem, po prostu wkurzało mnie, że mnie tak lekceważył i, i nie, nie wiem, pan Przemek Garcarczyk powiedział, że ja mu pokażę parę myczków. Nic mu takiego nie powiedziałem na ważeniu, powiedziałem, że jutro zobaczysz szybkość. On powiedział, zbiję cię jak dziecko, ja mówię, to zobaczymy jutro, zobaczysz szybkość. No i tyle. I na tym się skończyło, nie? Bo, bo cały czas powtarzał o tej szybkości. I to chyba było tyle.
A teraz o czym mówiliście w ringu?
Nie, ja mu powiedziałem dziękuję, dzięki Tomek za walkę, dzięki za wszystko, no i tyle. I on tak samo, dzięki, mówię, byłem lepszy, a on tylko tak popatrzył, popatrzył i poszedł, nie?
Duże walki Tomka się zaczęły właśnie od Polsat Boxing Night, od y, pokonania Andrzeja Gołoty. Ty teraz jakby no, ta historia zatoczyła w jakimś sensie koło. Ty zaczynasz y, podobnie jak on, choć dużo, dużo wcześniej, bo tych walk masz dużo mniej. Też widzisz się gdzieś za jakiś czas, może niedługi, no nie wiem, za oceanem i tam to tylko będzie się rozgrywało, czy, czy dalej Polska i...
Znaczy, powiem wam tak szczerze, już rozmawiałem na ten temat z trenerem, więc mogę wam powiedzieć jakiś tam swój szczegół. Oczywiście z trenerem będę cały czas, tak, bo to, bo, bo bardzo się lubimy, znaczy <laughs> bardzo się lubimy, dobrze nam się współpracuje i w ogóle, ale mam plan. Toczę jeszcze jedną walkę, prawdopodobnie będzie to, nie będę teraz mówił, ale nie, niedługi okres w Polsce i wyjeżdżam do Stanów na trzy miesiące potrenować, posparować, chciałbym tam może spróbować swojej szansy. No i zobaczę, jeżeli przez trzy miesiące znajdę, że tak powiem, to co chcę znaleźć, to tam postaram się zostać. Jeżeli nie, wracam do Polski i jestem z trenerem cały czas.
Ale jedziesz tam tylko trenować, czy też szukać walki? Bo, bo tak nie, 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 nie jasno się wysłuchałem.
Mam, mam tam promotora drugiego, Leona.
Tak.
I jadę głównie trenować, sparować, chciałbym posparować z zawodnikami. Wiem, że w Stanach jest to bardzo, na przykład może z Jenningsem, może z kimś tam. To jest wszystko, chciałbym y, głównie sparingów.
Było tobie dużo trudniej wychodzić do ringu z tego względu, że twoi koledzy przegrali wcześniej walki, Dawid i Grzesiek.
Powiem wam tak szczerze, że bardzo to przeżywałem, bo tego się nie dało ukryć. Trener może nie chciał tego pokazać, ale wszedł już Łukasz Maciec, kurwa, przegrał przed czasem. Ja mówię, ja pierdolę, co się stało, Cygan też. Mówię, o kurczę, wiesz. Najbardziej tak szczerze to, no to obydwóch mi szkoda, ale z-, można powiedzieć, że Grześka byłem pewien w stu procentach, że wygra walkę, że, że jednak e, e, Maciek, Maćka znam z kadry, znamy się bardzo dobrze. I powiem szczerze, że zaskoczył mnie. Nie widziałem tej walki i muszę ją zobaczyć, bo uwielbiam boks i oglądam, ale no, gratuluję Maćkowi, bo wygranie nad Grześkiem. Słuchajcie, ktoś tam podkreślił Grześka, bo przegrał z Gołowkinem. Przegrał po już siedmiu rundach, który chciał walczyć, a wszyscy dostają w piernicz w pierwszej, w drugiej rundzie Gołowkin zabija. Wiesz, to, to nie ma porównania, ale z tego co słyszałem, był piękny knockout z Maćka strony. Wydaje mi się, że ta walka otworzy mu drogę do naprawdę wielkich walk i, i co? I tylko mu pogratulować, prawda? Bo z tego co słyszałem, zrobił świetną robotę taktyczną, bo to był wciągał, wciągał i skontrował.
No tutaj właśnie chciałem ci tylko powiedzieć, Artur, że wszyscy obstawiali, że jak takie niespodzianki, a ty nie byłeś faworytem przed tą walką i na pewno sobie zdajesz z tego sprawę, no to większość osób obstawiało, że, że tą niespodzianką będziesz ty.
Wiesz, ciężko mi powiedzieć, bo ja naprawdę się odciąłem tak troszeczkę od tych komentarzy, widziałem tam jedni, jedni to mówią, drugi tak, wiadomo, bardziej się słucham ekspertów, no to wiadomo, że mają o ten, ja moim, moim zdaniem największym takim człowiekiem w boksie, który ma jakieś tam, moim zdaniem, duże pojęcie o boksie, to jest pan Pindera, który naprawdę mówi rzeczowo, aczkolwiek czasami pod, pod swojego przyjaciela, czy tam bardziej kogoś, do kogo ma sentyment, ale ma duże, dużą wiedzę. Przemek, już nie chodzi o to, że mówił do mnie, ale Saleta ma tak samo, jak się z nim rozmawia o boksie i pyta się jakieś typy, to tak samo ma, bardzo mądrze to precyzuje i mówi. I, i na przykład jak z nim rozmawiałem przed walką, czy po, czy po walce, nie miałem <laughs> jeszcze okazji, ale przed walką, różnymi walkami i się pytam, to naprawdę bardzo dużo widzi i tak mi się wydaje, mówi obiektywnie jak jest.
Przemek Saleta wypunktował tę walkę dwoma punktami tylko dla Tomka. Praktycznie gdybyś przegrał ostatnią rundę, to byłby wynik w drugą stronę. Co czułeś, wychodząc z ostatniej rundy? Wiedziałeś, że musisz ją wygrać?
Nie, właśnie nie. Trener mówi, wygrywam, boksuj swoje, bo ja wiedziałem, że wygrywam. Ja, ja czułem, że przegrałem z dwie rundy. Głównie ten prawy prosty. Tylko chciałem zaznaczyć jeszcze w ostatnich rundach ten dół, dół, bo wiedziałem, że on po dole zostaje i nie poprawia. A nie, nie mógł mnie skontrować, bo schylałem się na dół i wiedziałem, a jakbym bił do góry, to właśnie polował na ten prawy. Ciężko mi teraz tak mówić, bo wiecie co, to ja wygrałem i tak nie chcę się też nie wiadomo co mówić, bo walka była typowo potaktyczna, nic tam nie było żadnego emocjonującego. Miałem, miałem to za zadanie, zrobiłem to, co musiałem i tyle.